Officer on deck.
Mam do dyspozycji całą grupę bojową Gwardii Imperialnej. 50 pułków, w tym specjalistyczne oddziały desantowe, komandosów, formacje zmechanizowane, kompanie pancerne, saperów i artylerię samobieżną. Pod moim dowództwem jest ponad 500 000 żołnierza oraz 30 tysięcy czołgów i artylerii. Imperatorze, okaż litość tym głupcom, którzy ośmielają się stanąć przeciwko takiej sile. Bo ja tego nie uczynię. Wrogowie Imperium, usłyszcie mój głos. Przybyliście tutaj tylko po to, aby umrzeć. Nieśmiertelny Bóg Imperator, władca całej ludzkości, jest z nami. A my jesteśmy jego niepokonaną armią. Jesteśmy jego żołnierzami, którzy w was uderzą. Jego machinami wojennymi, które rozerwą was na strzępy. Jego potężnymi działami, które sprowadzą na was zagładę. Nie możecie wygrać. Imperator dał nam swoją najpotężniejszą broń. Więc przygotujcie się. Albowiem jesteśmy Astra Millitarum, a dziś jest nasz dzień zwycięstwa!